Cześć, witajcie, jestem Asasin, a to kolejny odcinek z mojej serii Sześcienne przygody z Asasinem. Tak, co ja już wam pokazuję. Trochę długo nie było odcinka, ale chyba wybaczycie mi to. No i znalazłem ten ląd. Zapoznamy się później z nim, ale najpierw pokażę wam gwóźdź programu. A oto on, ten piękny baranek, znaczy ta piękna koza. O, siema koza, aha. Piękna jesteś, no pokaż mordę, ale masz cycki. Tu z dołu. Dobra, ale co, mniejsza z tym, idziemy. Już widzieliście mój dom. Tak, wybudowałem. Fuck, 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 z której strony? Giń, gościu. Widzicie nawet, ile mam expa, jak mam dużo expa. No i to już jest mój dom. Trochę za mało, nie za bardzo ustrojony, ale on jest tylko, żeby stał. Gdyż ja i tak długo nie przebywam w domu. Tu jest mój magazyn. Ile się nakopałem, żeby wykopać to po tym i tutaj jest spalarnia, coś w tym stylu. Bardzo się napracowałem nad tymi rzeczami i teraz main event naszego odcinka. Już widzicie, to jest moja sypialnia. Tu, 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 tu. To moja sypialnia, zarąbista jest, mi się bardzo podoba. A szczególnie to. Przepraszam. A mi trochę smarkać się chce. Więc tylko się wysmarka, widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Czy zachodzi wieczór? Tak, zachodzi wieczór. Musimy iść spać. O, widzicie kuliny? Ej, nienawidzę tych gnoi, nienawidzę tych gnoi. Nienawidzę ich. One tutaj tak dużo chodzą. Dobra, idziemy spać. Śpimy, śpimy, śpimy. Oby nas tylko nic nie obudziło. Znaczy, no, jakiś potworek. Ale dobra. Sprawdźmy, to jest ugotowana ryba. Surowa. I dlatego pójdziemy dzisiaj do dżungli. Zapolować na oceloty. Przygotuj się, gdzie są te... Dobra, ominiemy cię, idziemy do dżungli. Tutaj znajduje się dżungla. Dżungla. <laughs> Tam, w tamtej stronie znajduje się las. Tam las, a tam gdzieś, albo tam biom zimowy, albo tam. Jakaś.
W sumie to dlatego też wybrałem tą mapę. Znaczy w sumie ja jej nie wybrałem, ona mi się sama zrobiła. Gdzie jesteście, ocelotki? No, oceloty. O fuck, lagi. Oceloty. Coś ich tu mało. Strasznie mało. <coughs> Ale mniejsza z tym. Jak ich nie ma, to dzisiaj zajmiemy się taką rzeczą pod tytułem kopalnia. Tak, kopalnia. Znaczy to nie chciałem się zapytać, ale jakoś to tak dziwnie wyszło. Kurde. Tutaj można zabłądzić, ale szczęście mają waypointa zrobionego i myślę, że to ocelot. Gdzie są oceloty, oceloty, oceloty? A widziałem tu, jak drzewa ścinałem, to widziałem tutaj oceloty, ale nie chciałem ich zabijać. Dobra, już wyszliśmy do góry. O, już następna walka. Albo pierwsza. Muszę sobie zbroję zrobić. 5 minut już to trwa, wow. A to dla mnie to dopiero to chwilkę trwa. Ale jaja. <coughs> Ale mnie coś... Co to? Chcesz mi zniszczyć dom? A, już wiem. Dzięki crashowi Minecrafta już wiem, że to specjalny mod na gobliny. Gdzie mam na zbroję, a już wiem. Tutaj. Zrobię sobie zbroję. Sobie craftboxa tutaj gdzieś dać, tam, żeby szybko robić rzeczy, a nie go nie tutaj.
Dzięki... Chciałem podziękować jednemu mojemu koledze, który mi poradził, jak zrobić właśnie podłogę. Dzięki ci. Dajmy to... A tutaj tak na środek. Najlepiej będzie. Co? A dobra, myślałem, że nie mam tych 64. Tak. Zbieramy se. Dobra, <laughs> nie mogę znaleźć tego hełmu. I idziemy robić kopalnię. Ale tutaj zawsze trzeba mieć miecz. Nieważne gdzie idziesz, zawsze trzeba mieć miecz. Bo nigdy nie wiesz, z której strony cię kto coś zaatakuje. To jest najgorsze w tym. Jeszcze tam jest lew. Giń. Ciekawe, ile można mieć maksimum serduszek. Chciałem mniej więcej gdzieś tutaj zrobić małą kopalnię. 5 sekund. Nie, nie może być tutaj, musi być tam. Dobra. Się w hardkorach. I lecimy. Tylko oby nie było tu żadnych zwierząt, żeby mnie nie zaczęło coś zabijać. Szybko. Dobra. I musimy iść do góry zarąbiście. <sighs> Te pierwsze odcinki będą nudne, bo nic takiego na razie nie będę budować, bo na razie nie mam żadnych tak wiele, że powiem, rzeczy. Skąd we mnie strzela? O ty potofianie. Giń, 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 giń. No i co? Nie masz szans, Asasinem, pamiętaj, ja mam broń, której nikt nie ma. <laughs> Gości jaki porąbany. Ja go tylko dobiłem. Tak, bo jestem rzeźnikiem.
Nie wiem, co mi się dzieje, ale mi trochę tak przemulago Minecrafta. O, słyszę zaś tego goblina Kaś. Po co w ogóle wylatują to mięso? To jest jak z zombiakami. To mięso z goblinów jest tak samo jak z zombiakami. Ta sama rzecz. Wow. Tutaj zrobię sobie kopalnię? Chyba tak, albo tutaj. Tutaj zrobię sobie kopalnię. To zarąbiście. Nie mam nic do kopania, ale co się stanie? Tylko wystarczy tylko tą górną warstwę. Nawet po co górną warstwę? Najpierw robimy to na jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To... Kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Co? Czemu mnie zaatakowałeś? Przecież stałeś tam i jak ja szłem koło ciebie nie robiłeś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tyle nam wystarczy. Teraz wystarczy tylko jeszcze zajść po łopatę i kopać. O, tam. Tam jest las. Tajga. Tak, nazwę go tajga. O. Fuck. Co jest? Muszę wyjść. Zrobię sobie przetrwanie. Dobra. Jest już okej. No to skopiemy to. O, zobaczę tylko na... Dobra, dźwięk jest taki sam. No, szybko się skopuj. Bo już chcę kopać.
<coughs> Nie, coś jak tak zacząłem nagrywać. Co tak mi Minecrafta muli? Nie wiem, co się dzieje z Minecraftem. Coś mi go muli dzisiaj. A bo wiecie co? Ja się... Nie no, muszę jeszcze raz wyjść i wejść. Zarąbiście. Tryb jednoosobowy. Dobra, muszę iść się przespać. Albo, wiecie co? Będę kończył ten odcinek, chociaż będzie nudny odcinek. Ale coś zrobiliśmy. I ja już do następnego odcinka wykopię tą kopalnię. Będę kopać se. I wymyślę, co zrobimy w następnym odcinku. No i jak przycina. Więc do zobaczenia. Żegna się z wami Asasin. Cześć!